Kolejny poranek jest przed siódmą trzydzieści i przed naszym placem, tutaj gdzie jest ta katedra czy kościół, rozkłada się festiwal jedzeniowy i teraz to mega fajnie widać. Tutaj są takie parasolki, tutaj są lampki i naprawdę wieczorem to bardzo ładnie już wyglądało, jak szliśmy. Zaczyna się to w piątek, czyli za dwa dni, więc jestem ciekawa, co tu jeszcze dodadzą, ale wygląda to już naprawdę fajnie i właśnie mieszkamy w takim miejscu eventów różnych. Przed dziewiątą, a my już w autobusie. Jedziemy dzisiaj na Gozo. Na razie jedziemy do miasteczka, gdzie jest prom na Gozo, bo Gozo to jest osobna wyspa. I mamy tam plan zrobić hike. Nastawiliśmy się psychicznie na to, że w tym słońcu będziemy robić hike. Mamy nadzieję, że nam się uda. Mamy zapas filtrów, który wczoraj kupiliśmy. W ogóle taka ciekawostka. U nas da się kupić filtr za dwadzieścia złotych, nawet mniej, a tutaj najtańszy był za osiem euro. E, oczywiście pięćdziesiątka, bo tylko taka nas interesuje na takie słońce, więc jest to, uważam, skandal w takim miejscu, żeby było tak drogi filtr, ponieważ no trzeba się smarować filtrem. No i pierwszy raz się tak wcześnie zebraliśmy, ale już postanowiliśmy rano, że jutro śpimy do oporu, bo no czuliśmy o tej siódmej, że nie była to w pełni przespana noc.
Krem kosztował jedenaście euro.
No właśnie. Ale jesteś ładny! Update z kawiarni. Pani bardzo miła. Cieszyła się, że jesteśmy wege. Robi nam wrapa, w sumie mi, bo Miłosz sobie coś innego za euro kupił, a ja kupiłam wrapa za sześć euro jak zwykle. I czekamy na autobus. Przyszliśmy tu tylko dlatego, że autobusu aktualnie nie ma. Czekamy i jedziemy na wycieczkę, na hike, jakieś takie około sześć kilometrów. Zobaczymy te naj-, najładniejsze naturalne rzeczy i zobaczymy, co dalej, ale planujemy...
Z update'ów jest taki, że kupiliśmy sobie na najbliższe dni wycieczkę na Comino. Jeszcze dokładnie nie wiemy w jaki, ale pewnie w piątek, czyli za dwa dni. Przyjedziemy autobusem w to samo miejsce, gdzie dzisiaj płynęliśmy promem. Poleci, pojedziemy na Comino i sobie pozwiedzamy dookoła, może poplażujemy i to będzie też taki bardziej myślę chillowy dzień.
Jakby ktoś nie wiedział, to Comino to jest taka druga największa wyspa obok Malty, bo Gozo jest największa tutaj i potem jest Comino, ale tam jest tylko natura w sumie do oglądania i wiesz, też jakieś jaskinie będziemy oglądać. Miało być na wynos, a jednak na miejscu. Jakieś takie ładne sztuce, ładny Miłosz, jak zwykle. Birthday guy.
Dzisiaj jest dzień komunikacji miejskiej, bo minęły cztery godziny i cały czas jesteśmy w podróży. Przyjechaliśmy do miejsca, gdzie pójdziemy zobaczyć lazurowe okno, czyli taki must have na Gozo. No i idziemy zobaczyć. Piękna pogoda, nie za ciepło, w sam raz.
Trochę wieje, ale przyjechaliśmy na taki spocik, gdzie tutaj jest dziura. Ona jest podobno strasznie głęboko.
pięćdziesiąt pięć metrów.
No wy nawet nie wiecie, ile to jest. Tam jest tak głęboko.
Siema.
Zaczęliśmy naszą wędrówkę wzdłuż klifów. Na razie to dotarliśmy dopiero nad morze. No, widoków jeszcze nie ma, jak widzicie. Na razie jest słabo, ale może coś wreszcie będzie ładnego. Jak pod tym filmem będzie sto tysięcy łapek, to wchodzę tam po tej drabince do wody. Nawet pachnie solą.
Kolejny update. Jesteśmy na takiej mini plaży w miejscu blisko, gdzie już będziemy mieć autobus. Jesteśmy na tym hajku. Bardzo fajnie, ale czuję się jak na pustyni, bo dosłownie jest praży słońce, nie ma ani kropli cienia. Teraz zeszliśmy do takiego miejsca, gdzie właśnie jest jakiś bar. I tutaj ja już marzyłam o tym, żeby sobie zmoczyć stopy, bo naprawdę jest mi ciepło. I znowu zmoczyłam, jestem usatysfakcjonowana. Miłosz wszedł cały do wody. Ja jeszcze będę zadowolona, jak kupię sobie coś zimnego do picia, wodę chociażby. I możemy iść dalej na przystanek, a stamtąd już do stolicy Gozo, czyli do Rabatu lub Wiktorii, zależy, która nazwa jest aktualna. No i tak ten dzień. Mamy już godzinę szesnastą, więc zaraz też będzie pora na moją drugą kawę. I szczerze nie mogę się już doczekać, ale jest tutaj naprawdę pięknie. I urzekła mnie ta wyspa bardzo.
Widzowie, to jest najlepsza nagroda za wędrówkę, jaką odbyliśmy. Moja koszulka była z każdej strony mokra, więc ją polałem wodą. Co można powiedzieć, że ją wysuszyłem. Wykręciłem sobie, tam się suszy. A ja teraz, no nie wiem, nie jestem w stanie tego ująć słowami. Jest naprawdę przyjemnie. Zasłużona nagroda, tyle powiem.
Hmm.
On takie sztuczki robi. O, zdjęcie mu jeszcze zrób. Zdjęcie mu zrób.
Nasza wycieczka na Gozo się właśnie kończy. Już jest... A, nasza wycieczka właśnie... <clears throat> Dobra, jak przez... Nasza wycieczka na Gozo się właśnie kończy. Eee, już jest po zachodzie słońca, ale widoczki są dalej bardzo ładne. Co teraz planujemy? Planujemy teraz jeszcze zdążyć coś zjeść na Malcie. Wszystko się zamyka prawie o dwudziestej drugiej, co nas interesuje, ale może jeszcze się uda coś upolować. I ona to sama wszystko zje.
Tak. Dzień następny, czyli czwartek. Jesteśmy znowu w Valletcie, czyli w stolicy, gdzie mieszkamy. Byliśmy dzisiaj wyjątkowo na śniadaniu. I jak zwykle było ono za małe dla nas, bo jesteśmy gym couple i jemy dużo. Ale plan jest zobaczyć dzisiaj w Valletcie ogrody, bo w sumie za dużo tutaj nie ma do, do zobaczenia oprócz głównych ulic i właśnie tych ogrodów, więc dzisiaj sobie zobaczymy. Potem pojedziemy do Birgu, czyli dawnej stolicy. No i zobaczymy, jak nam się dzień ułoży, ale zdecydowanie będzie to lightowy dzień, bo wczoraj był naprawdę tryhard. Ja na koniec dostałam takiej migreny, że myślałam, że umrę. Pani z Holandii dała mi dwa paracetamole, które nie dały kompletnie nic. Ale przeżyłam, poszłam spać i dzisiaj jestem fresh, gotowa, pełna energii do zwiedzania. Czy warto przyjść na armatę o dwunastej?
Jak byłem, to nie żałuję, że tam byłem, ale jak ktoś ma specjalnie po to jechać, to nie warto.
Ja nie widziałam, nie żałuję.
Całe miasto znowu wystrojone. I Monia wystrojona.
To był naprawdę przepyszny bajgiel. Tak dobry. Uważam, że był sycący, ale tak dobry, że, że zjadłam jeszcze jednego. Na pewno chcę tu jeszcze przyjść na śniadanie, bo mają też opcję wegańską, yy, na śniadanie słodką, że jest masło orzechowe i dżem, więc myślę, że to jeszcze przyjdziemy. I ogromna polecajka. To jest taki klimacik, tak dobre, naprawdę przepyszne. Polecam.
Lody.
Kupiliśmy lody. Nie były tanie, ale dostałem je jako prezent urodzinowy. I idziemy na kawę.
Dobra, starczy już tego flexu. Trening zrobiony, można iść dalej zwiedzać. Taki fun fact, jest godzina po osiemnastej, osiemnasta trzydzieści równo, a dalej tak praży słońce, że po prostu bez okularów ani rusz. Ogólnie to Miłosz ma takie zboczenie, że zawsze musi wejść i zamoczyć stopy. Wszędzie, gdzie tylko się da. Ale spoko.
Po raz pierwszy przyszliśmy do tego samego miejsca, w którym byliśmy wcześniej. Piwko tym razem. Przystawka tak samo jak ostatnio. No i co? Klasycznie, wasze zdrowie.
Piwko zero oczywiście.
Wiadomo.
Jesteśmy dzisiaj w tym samym miejscu, jak już Miłosz powiedział, ale mamy tak fancy jedzenie. Mamy sałateczki turecką, Miłosz ma jakiegoś koreańskiego bowla, ja mam jakąś pizzę turecką z wegańskim mięsem i z frytkami. Naprawdę myślę, że się dzisiaj najemy.
Jestem już trochę zmęczony. Zrobiliśmy sobie zakupy na jutro, bo jutro będziemy mainować podłe jedzenie. I jemy, jemy. Zrobiliśmy zakupy w Sparze, w którym wiszą takie zdjęcia ludzi, którzy kradli. Także nie, nie kradnijcie na Malcie.
No. Giga wstyd tu wisieć. Zdjęcia z monitoringu są.
Mam nadzieję, że nas tam nie powieszą. Jedyne co to nie nagrałem, ale yy, że nie było podskoku.
Co?
Znowu wstaliśmy wcześniej i już wsiedliśmy do autobusu. O ósmej odjedzie. Jedziemy na Comino. Więc chcemy się jak najwcześniej się dostać na prom. Podobno im wcześniej, tym ładniejsze widoki i woda jest przejrzystsza. Wy co, bułka gyros z automatu? Dość.
Widzowie, to nie był mój pomysł, żeby w trzydziestostopniowym upale chodzić dookoła wyspy, zamiast pływać w tej błękitnej wodzie.
Z takich organizacyjnych informacji, to jak chcecie tutaj przypłynąć, sobie wykupicie wycieczkę łódką, to trzeba jeszcze zarejestrować się na takiej stronie, żeby dostać Q R kod, żeby móc na tym Blue Lagoon w ogóle być. Dostajesz takie opaski potem, w zależ-, w zależności od tego, nie wiem w sumie od czego, ale były różne kolory, my mamy żółte. I jeszcze taka ciekawostka, idziemy na hike, a jeszcze inna ciekawostka, to że i na Gozo, tam gdzie byliśmy wczoraj, i na Maletcie, tej głównej wyspie,
Maletcie? To się...
i na, <laughs> i na Malcie, tej głównej wyspie, są miasta, które się tak samo nazywają. Na przykład jest Rabat i na Malcie, i na Gozo, i jest też Mgar i na Malcie, i na Gozo. Taka ciekawostka. Żurek.
No. Chciałem powiedzieć, że Blue Lagoon jest naprawdę piękne. Przejrzysta woda, naprawdę bardzo daleko widać, jak się tutaj pływa. Ale jest jeden szczegół. Trzeba przyjechać jak najwcześniej się da, bo jest godzina czternasta i tutaj jest okropnie. Ale jak byliśmy o dziewiątej, to też już było trochę ludzi, ale znacznie mniej. Także jakbyśmy przyjechali jeszcze wcześniej, to było jeszcze fajniej. Więc po prostu taki tip. Tips and tricks, easter eggs.
Wyjeżdżamy już z tego Comino i Blue Lagoon. Ja trochę miałam chyba za wysokie oczekiwania, bo nie podobało mi się tutaj, w sensie fajna wyspa, ale same plaże są tak oblegane, zwłaszcza teraz, że naprawdę nie miałabym przyjemności tutaj dłużej zostać. No ale jak ktoś jest na tydzień, tak jak my i ma czas, to może tu przyjechać, może, może będzie mniej ludzi, zwłaszcza może jak nie będzie sezonu. Polecam. Ale ogólnie ładna wyspa.
Czyli dajesz pozwolenie tutaj widzom, żeby pojechali.
No tak.
Okej, mama się zgadza, to możecie jechać. Nie sądziłem, że pan tak blisko skał podpłynie. Są naprawdę blisko i tutaj jest taka jaskinia.
Właśnie wydarzył się pierwszy jedzeniowy fail na tym wyjeździe. Przyszliśmy specjalnie tutaj do miejsca, z którego już wyszliśmy, gdzie miały być rzekomo wegańskie ciasta, w tym wegańskie brownie, które, jak mnie znacie, jest moim ulubionym ciastem i jem je kilka razy w tygodniu, jak jestem w domu, bo chodzę do mojej ulubionej kawiarni i tam sobie je jem. I naprawdę byłam tak nastawiona, przyszłam, pan powiedział, że nie ma dzisiaj żadnego wegańskiego ciasta, więc wzięłam tylko kawę, jem swojego batonika również o smaku kawy. Jestem zdegustowana i muszę sobie coś, coś dobrego dzisiaj w Valletcie jeszcze kupić, jak wrócimy. Tyle.
Mamy opaski wymoczone w wodzie, które nam dali na Blue Lagoon. No i co? Do lotniska będziemy z nimi, żeby ludzie myśleli, że na all inclusive.
czternaście coś.
Mało, nie? To dwie rzeczy.
Dzisiaj na podło.
Trochę tak.
Taki street food falafelowy. No i tyle, jemy i idziemy trochę odpocząć i wieczorem jeszcze coś wyjdziemy na miasto.
Oj tak.
Tutaj dwóch zawodników się czai na...
Ostre. Ale liczą na coś. Myślałam, że będę iść.
Nie, to wtedy nie będzie widać fajerwerków.
Już minęło parę godzin. Jesteśmy ładnie ubrani. Idziemy na randkę do pizzerii, na fancy pizzę. Jedna z niewielu, które znalazłam, które ma wegański ser, więc sobie przetestuję, może będzie dobry, bo ogólnie tutaj na Malcie zjadłam bardzo dużo wegańskiego sera i ogólnie jest dobry, a w Polsce jest obrzydliwy, w sensie ten, który ja kupuję, więc fajnie. No i mam nadzieję, że zjem dobrą pizzę, no co mogę więcej powiedzieć. I jest w końcu przyjemna temperatura, żeby chodzić, bo nie ma tego upalnego słońca.
I znowu widać, że randomowo se strzelają fajerwerkami w... codziennie.
Kolejny dzień, sobota. Wstaliśmy bardzo późno, bo po jedenastej, ale jesteśmy na wakacjach, więc możemy. Chyba już piąty, szósty jogurtu. Trochę już wychodzi bokiem, ale trzeba dojeść resztki, więc jemy i idziemy na miasto. Ostatni pełny dzień. Update taki, że pierwszy raz wysiedliśmy z autobusu, bo był tak pełny, że nie dało się dosłownie stać. Wysiedliśmy i czekamy na, na, na następny, ale na szczęście często jeżdżą w naszym kierunku, więc nie będzie problemu, ale było to straszne. Pierwszy raz wysiedliśmy, bo było tak niekomfortowo. Chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz a propos tutejszych ludzi. Ogólnie to jest wyspa TikTokowa, bo dosłownie jak idziemy na spacer wieczorem, a zwłaszcza w autobusach, to widać, że po prostu ludzie siedzą i scrollują te TikToki, nawet nie patrzą, co tam jest, tylko po prostu przewijają. Po prostu są tak uzależnieni od, od dopaminy i to i, i dzieci, i dorośli ludzie w każdym wieku. I teraz jak byliśmy w autobusie, to też był taki pan, który był tak, no tak przyciągnięty do tego telefonu. Miał go dziesięć centymetrów od twarzy. Po prostu, no to jest straszne. Nie jestem w stanie tego wyrazić słowami, jak bardzo mnie to przytłacza i przeraża, że ludzie tutaj naprawdę są, no, uzależnieni bardzo. Naprawdę tak, że gdyby im to zabrać, to myślę, że wpadliby w jakiś szał. No jest to dziwne i mam nadzieję, że w Polsce nie doprowadzimy do takiego stanu rzeczy.
O, Ludwiś.
No, jak Ludwik.
Kolejny lunch w Eat Well, którego powinniśmy zostać sponsorami. Oni powinni zostać naszymi, yy, ponieważ jemy tu, nie wiem, czwarty raz chyba, nie no, chyba tak. Ale naprawdę mają bardzo dobre te rzeczy, świeże i naprawdę są jakościowe. Dodatkowo mają świeże napoje, które na, fajnie nawadniają, orzeźwiają. Ja tutaj sobie prawie dziennie biorę takie smoothie właśnie tej wielkości, ale jest drogie strasznie, bo kosztuje ponad sześć euro i za każdym razem mam ból dupy, że może po prostu to kosztuje tyle. No ale przynajmniej jakieś witaminy sobie dostarczam, bo i tak mam na tych wakacjach taki niedobór białka, że nie wiem. Miłosz sobie zamówił ciabatę, taką, co już też pierwszego dnia chyba zamówił i powiedział, że była dobra, z awokado i z fetą i z takimi rzeczami, a ja mam sałatkę. Będziemy jeść i będziemy wracać do Valletty. Ja wezmę. Coś takiego zrobię. Albo po prostu, bo po, po prostu wezmę. Minęło kilka godzin. Jesteśmy na naszej daily kawce, w sensie ja piję moją daily ice oat latte, a Miłosz wziął taką kombuchę, ale mówi, że mało kombuczowa, więc nie wiem, czy polecanko. Ja zjadłam jeszcze chlebek bananowy i był przepyszny. No i jest bardzo fajnie, już taka pogoda w miarę przyjemna, w sensie temperatura. Planujemy dzisiaj odwiedzić tą imprezową dzielnicę w Saint Julian's, bo jest sobota i wieczorem może tam być ciekawie, dlatego chcemy tam zobaczyć. Poza tym tam jeszcze nie byliśmy, a jest to w miarę blisko, w zasięgu autobusowym. No i takie plany. Ostatni dzisiaj wieczór na Malcie, a w ogóle się okazało, że jutro mamy samolot dopiero o dwudziestej czterdzieści, więc planujemy jeszcze co tu jutro robić przez cały dzień. Za mną piękny widok. Ja mam jeszcze jedną rzecz do powiedzenia, bo jesteśmy na Malcie już tydzień w sumie, tydzień temu tu przylecieliśmy i nie powiedzieliśmy, jakie jest lokalne danie, ponieważ go nie jemy i jest to królik, przyrządzony w różny sposób. Najba- najczęściej tutaj w menu widzę, że jest on gulaszem, albo są jakieś żeberka z królika, też coś takiego widziałam. No, ale nie mówiliśmy o tym, bo po prostu nie jemy takich rzeczy, a te wege miejsca, które polecamy, to po prostu nie oferują jakichś alternatyw wegańskich królika, no jakby się nie dziwię. No, więc to tak stricte informacyjnie, a za mną jest właśnie food hall, food market, w którym jedliśmy parę razy kolację, w sumie dwa razy. To jest takie fajne miejsce, bo jest do dwudziestej drugiej czynne i można sobie tu właśnie przyjść i z różnych miejsc wziąć jedzenie. I ja jadłam tego pokebowla, który był dobry, ale no ale taki bardzo nie za duży. Oraz wzięłam raz falafel talerz, który był spoko w sumie.
Dolne ogrody są moim zdaniem bardziej warte uwagi niż te górne, jest tu zdecydowanie mniej ludzi. Jeszcze jak teraz mamy golden hour, to w ogóle jest pięknie. I dużo lasek sobie tutaj robi spocik na sesję zdjęciową, w tym ja. No i polecam ogólnie, bardzo ładne, darmowe, jest toaleta.
Odbiła mi palma.
No nie dzisiaj.
Dużo jest tutaj takiego street foodu, takie gotowe wypieki. No i dobre. Tak do dwóch euro najczęściej są. Są takie poniżej euro, są trochę droższe, a prawie wszystkie dobre.
Ale niestety żadne nie są wegańskie, bo są z ciasta francuskiego, tej tradycyjne wypieki, więc niestety dużo masła. Trzeci raz w restauracji wegańskiej, trzeci raz przystawka. Miło. Bowl of goodness. Yeah. Była taka sytuacja, teraz byliśmy trzeci raz w tej samej wegańskiej restauracji, w sumie chyba jedynej, którą mamy tu w zasięgu okolicy. I zamówił mi już pizzę, którą ja zamówiłam wcześniej, taką turecką, i wtedy, wtedy, wtedy ta moja była tak ciepła, że musiałam zaczekać, żeby ją zjeść, a dzisiaj mi już dostał i była całkiem zimna, tak jakby w ogóle nie była w piecu. Mm, no i jak ten pan się spytał, jak tam jedzonko, to, to mi już powiedział, że no ostatnio było ciepło, a ja dostałem zimne. No i pan przeprosił i jak byliśmy przy kasie i płaciliśmy, to dostaliśmy zniżkę dziesięć procent, plus dostaliśmy darmowe dwa croissanciki. Takie fajne. Jeden z dżemem, a drugi jest plain. Jest naprawdę miło. Wystawimy im dobrą opinię. I może to jeszcze jutro przyjdziemy, żeby im się odwdzięczyć. Ostatni poranek, niedziela. Zbieramy się do wyjścia. Jem śniadanko. Jednak domowe, bo stwierdziliśmy, że chcemy trochę zaoszczędzić i zużyć składniki, które mamy. Plan jest taki, żeby jeszcze coś zobaczyć. Nie siedzieć tylko w Valletcie przez te dziesięć godzin, tylko coś jeszcze sobie zobaczyć. Ogólnie na koniec zrobimy room tour, ale czy polecamy ten apartament? Uważamy, że w tej cenie można znaleźć coś lepszego, bardziej komfortowego, pewno dalej od hałaśliwych imprez i katedry, która bije co piętnaście minut. No, ale ogólnie to spoko. Jak na to, jak późno rezerwowaliśmy ten nocleg, to i tak jesteśmy zadowoleni. Ostatni rzut oka na nasze miejsce zamieszkania. Mieszkaliśmy dokładnie przy tej katedrze, w tym budynku. I naprawdę było słychać te dzwony.
Ostatni dzień tej męki. Wyszliśmy na wycieczkę, pojechaliśmy autobusem do miejscowości Isla i znowu idziemy pod górę. Ja nie wiem, w tym kraju cały czas się idzie pod górę. No i niby jest ten, nie wiem co, ale jest pod górę cały czas, a ja już mam dość.
A ja jeszcze chciałam powiedzieć, że jesteśmy w tym maltańskim trójmieście, które się składa z Birgu, w którym już byliśmy, Isli, w której teraz jesteśmy. I nie chodzi o tabletki na gardło, które są w aptece. I jeszcze jest jeden, do którego też pójdziemy, nie pamiętam nazwy, ale też jest na B. Chyba Bramla albo Bromla, coś takiego. No i to, to jest Trójmiasto, zobaczymy, jak wygląda. Birgu było bardzo ładne, tutaj też myślę, że jest podobnie i zobaczymy, czy jest warte. Chcemy na sto procent wykorzystać nasz ostatni dzień, nasze ostatnie godziny, dlatego przyjechaliśmy jeszcze zobaczyć to Trójmiasto, którego nie widzieliśmy. Kolejny dzień, kolejny balance ball. I już po przystawce. Chcesz coś powiedzieć?
Balansujemy miskę dalej. Serio? Jest na połówce?
Tak. Tak.
Dobra. <clears throat>
Słomka jest na pierwszym planie.
Jesteśmy już na ostatniej kawie. Wypiliśmy ją.
Speciality kawa.
Za jakąś godzinę będziemy się wybierali już na lotnisko. Zobaczyliśmy w tym kraju wszystko. Pociłem się już nawet nie wiem ile razy, bo każdego dnia ze cztery pewnie. Jakby średnio wychodziło. Zrobimy jeszcze tylko jakieś zapasy jedzeniowe do czwartej rano, bo około o tej porze będziemy w domu dopiero. No i się kierujemy na lotnisko. Już trochę bredzę, trochę jestem zmęczony. I tyle. Pozdro dla was.
A ja chciałam powiedzieć, że jesteśmy w kawiarni Lot sześćdziesiąt jeden i tu jest bardzo dobre. Mają dwie opcje wegańskie ciasta, jest kokosowe i było bardzo dobre. I teraz wzięłam flapjacka, też był bardzo dobry, naprawdę drogi, ale dobry. Kawka też speciality, więc wiadomo, że fajnie. I właśnie miałam sobie ziarna to kupić.
No to kupuj.
Taka ciekawostka, jest tu dużo gołębi, więc czujemy się jak w Krakowie.